Kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Stranded Deep. Mam nadzieję, że wam się spodobał i zostawicie lajka. A my dzisiaj będziemy sobie tutaj budowali trochę, ponieważ zebrałem tutaj mnóstwo materiałów do budowy. Pomyślałem sobie, że fajnie byłoby tutaj coś większego wybudować, ale nie wiem, czy nam się uda, ponieważ naprawdę budowanie tutaj jest trochę ograniczone ze względu na ilość potrzebnych materiałów. Nie wiem, ile tutaj jest patyków, ale jest ich naprawdę dużo. Zebrałem kilka palm z różnych wysp. Leciałem na przykład na wyspę, ścinałem na niej palmy i zabierałem wszystko. Nie wiem, czy tu nie popełniłem tego kategorycznego błędu, ale na to wychodzi, że nie. Zostawiłem sobie jedną palmę. Pamiętajcie, musimy zawsze zostawić jedną palmę na wyspie, ponieważ musimy skądś brać jedzenie, bo poza krabami oczywiście jemy sobie kokosy, które są naprawdę dobrym źródłem jedzenia. Akurat jak widzieliście, mam tylko jedną kreskę życia. Jest to spowodowane tym, że miałem walkę z rekinem, a ponieważ leciałem sobie w nocy, patrzyłem sobie na komórkę, nagle patrzę, moja postać zaczyna sobie wirować na wodzie, bo rekin sobie chapnął moją palmę. Ale to jest nieistotne. Istotne jest to, że mamy tutaj naprawdę dużo tych materiałów budowlanych. Jedyne, co teraz będę musiał zrobić, to... A, tą palmę zostawiam, żeby nie było. To jest moja jedyna droga ucieczki z tej wyspy. Mimo tego, że dzisiaj już widziałem jeden samolot, który sobie leciał i pomyślał sobie, o, pada deszcz, nie będę tam lądował Disowskiego. Chociaż też się nie spodziewałem tego, że uratowałby nas samolot pasażerski, który by sobie poleciał. Jedyne co, to pewnie zostawiłby jakieś koordynaty innym, mówiąc, że o, tutaj był chyba prawdopodobnie rozbitek, zaangażujmy wszystkie siły, żeby go odnaleźć. No i teraz tak, mamy to, czego potrzebowaliśmy, czyli młotek. Młotek, czyli najpotrzebniejsza rzecz do budowy. I jedyne, co potrzebujemy w tym momencie zrobić, to foundation, czyli po prostu najzwyczajniejsze fundamenty. I teraz tak, trzeba sobie ogarnąć, tak jak zawsze mówiłem, gdzie będzie najlepiej się budować. Bo tu trzeba zobaczyć, czy przypadkiem nie będzie takiej przykrości, że my będziemy sobie budowali, a później fundamenty, które będziemy stawiali obok, nie będą pasowały. Ale jak widać, ten pasował, ten pasował, więc będziemy mogli takich postawić tutaj kilka na pewno. <clears throat> Na razie planuję po 4 postawić, ponieważ boję się, że mi nie starczy niestety materiałów na resztę. Ale w razie czego można zawsze rozszerzyć nasz domek. I na razie taka czwóreczka powinna nam wystarczyć. Chociaż i tak planuję to trochę rozszerzyć później, tak żeby tutaj zrobić sobie takie molo. Chcę takie molo w tym miejscu zrobić, tylko nie wiem, czy ono by się dało zrobić, więc zacznijmy od tego, żeby sobie tutaj przymierzę. To oczywiście przepraszam was, jeżeli kaszlę coś w tym stylu, ale jestem trochę jeszcze chory, a trochę jeszcze bardzo chory tak naprawdę, nie będę was oszukiwał. Ale tutaj w tym miejscu zaczyna się już robić tratwa, więc tutaj raczej już tego nie dokończymy. Chyba że się to jakoś tutaj ładnie przyrówna. Teraz tutaj te wszystkie patyki wypadałoby przenieść bardziej w tą stronę, żeby to się, jakby to powiedzieć, łączyło w jedną całość, żebyśmy mogli tutaj budować kolejne elementy naszego budynku. Oczywiście podstawą są te wzmocnienia, które będziemy teraz budowali, czyli po prostu te filary, które będą nam podtrzymywały przyszły dach oraz oczywiście przyszłe ściany. To dookoła musimy wszędzie to zrobić. Dodali chyba opcję robienia drzwi, ale one są niepotrzebne, myślę, ponieważ wystarczy, że zostawimy tutaj taką dziurę zwykłą i nie będzie takiej potrzeby po prostu zostawiania, zmarnowania materiałów na drzwi. Dodali również schody. Oczywiście schody nam są niepotrzebne, bo robimy dość nisko nasz domek. W przyszłości prawdopodobnie będzie dodane zalewanie wyspy, tak czuję, bo nie, po coś te schody muszą jednak być, na pewno nie z powodów jakichś estetycznych, tylko jakichś bardziej praktycznych, no ale wiadomo, w takich grach jak ta trudno jest cokolwiek przewidzieć, ponieważ na przykład tutaj w przeciwieństwie do The Forest twórcy stawiają na coś zupełnie innego od początku, bo starają się wykorzystać to, co im na początku dano, czyli ten silniczek i starają się z niego najwięcej wycisnąć wydajnościowo, ale nie dodają nowego kontentu, bo nowy kontent w postaci nowych budowli, nowych wysp raczej by powodował kolejne bugi, które by musieli naprawiać. Najpierw ci twórcy gry muszą się raczej skupić na tworzeniu, na unowocześnianiu i poprawianiu tego, co jest dotychczas zrobione, aniżeli na zwyczajnym dodawaniu rzeczy, tak jak było w The Forest. Bo już wam tyle powiem, że jak te patyki wszystkie ustawiłem na jedną kubkę, to każdy kolejny patyk sprawiał, że miałem straszne dropy FPS-ów, a to oznacza, że ta gra jest tylko wydajna dlatego, że dookoła mamy pieprzony ocean i jedną wyspę z paroma drzewami. Więc nie porównujmy tak naprawdę The Foresta do tej gry, ponieważ to nie ma żadnego sensu. Poza tym, że są gry survivalowe z możliwością craftingu, to nie ma tak naprawdę ze sobą nic wspólnego. Ponieważ tam The Forest jest naprawdę o wiele bardziej skomplikowaną grą, ma tam o wiele więcej skryptów, tu jest tylko dodane parę zwierzątek, które chcą nas zabić i tyle. No i oczywiście można powiedzieć, że trochę przechwaliłem tą grę na początku, bo naprawdę myślałem, że oni skupią się na dodawaniu nowego kontentu, co ja bym osobiście wolał niż naprawienie błędów, co teraz będę trochę hipokrytą, bo wcześniej chwaliłem jedno, no ale oczywiście wiem, co jest w tym momencie słuszne, ale to nie znaczy, że się z tym zgadzam do końca, ponieważ co z tego, że gracze będą zadowoleni z wydajności tej gry, skoro nie będą mieli co w niej robić. To też jest prawda, bo jedyne co tutaj można robić w tym momencie to latanie na palmie i poszukiwanie rekinów, bo nic innego raczej tutaj nie będziemy mogli robić ciekawego. Będziemy musieli teraz się położyć spać, ale ja planowałem zrobić sobie przynajmniej dach w jednym miejscu. Planowałem sobie zrobić dach, ponieważ deszcz mnie złapał. W tej nocy mnie złapał deszcz i byłem bardzo smutny, ponieważ deszcze tutaj są dość, można powiedzieć, męczące i powodują tutaj różne choróbska i lepiej, żebyśmy spali pod dachem, chociaż jest szansa, że tym razem deszczu nie będzie. Nie wiem, jaka będzie pogoda, raczej wilgotno, niby wilgotno jest chyba ustawione. Albo to jest wilgotne, albo to jest po prostu napisane, że będzie padać, bo jak padało ostatnio, to miałem napisaną taką chmurkę z deszczem, a teraz po prostu jest, mam nadzieję, wilgoć, a wilgoć oznacza, że możemy zachorować w nocy. Wypadałoby zrobić tutaj ognisko, tylko nie wiem, z której strony zrobimy wejście do naszego domku. Myślę, że z tej strony byłoby idealnie zrobić wejście. Tak o, żebyśmy sobie tędy wchodzili i to byłoby chyba świetnym pomysłem. Nie wiem, łóżka na razie tam nie wstawiam do środka, ponieważ może nam przeszkadzać później, a po to łóżko teraz ma możliwość, że tak powiem, poruszania się, żebyśmy mogli je przerzucać, po to, żebyśmy mogli sobie wsadzić je do domku, bo wcześniej nie było takiej możliwości. A możemy sobie ścianę zrobić już. Możemy sobie już tę ścianę walić tutaj. Nie wiem, czy nam starczy na tą ilość ścian, jaką bym sobie zażyczył.
Ale bądźmy dobrej myśli, najwyżej będę musiał... Zaraz się położymy spać przy okazji. Nie wiem, czy już mogę, jeszcze nie mogę, jeszcze nie mogę, już mogę. Już się możemy położyć spać. I myślę, że damy radę w tym odcinku całkowicie to skończyć. Oczywiście jutro na live streamie będzie również Stranded Deep, więc was serdecznie zapraszam na live stream jutro o godzinie 17:30 na hitbox.tv/Disowskyy. Niestety już będziemy wracali na Hitboxa, a nie na YouTubie, dlatego że na YouTubie straszny miałem problem z live streamami, ponieważ psuły mi strasznie statystyki oglądalności, bo YouTube inaczej zupełnie nalicza oglądalność na streamach. Widzicie, co zrobimy sobie z tej strony drzwi. Tak będzie lepiej, zaufajcie mi. Zobaczycie później końcowy efekt, to będziecie, przyznacie mi rację, można powiedzieć. Tutaj sobie postawimy kolejną ściankę i prawdopodobnie starczy nam, raczej nam starczy. Najwyżej będziemy mieszkali w takim trochę mniejszym domku, ale ten domek jest i tak bardzo ładny, ponieważ można... Takiej motywacji dodaję do dalszej gry mimo wszystko, bo mamy przynajmniej gdzieś miejsce, do którego możemy wrócić, chociaż jest duża możliwość, że kolejny update właściwie nam to wszystko zepsuje. Chyba mamy już wszystkie ściany. Tak, mamy wszystkie ściany, już możemy sobie postawić nawet dach, ale żeby mieć dach, potrzeba jeszcze nie foundation, przepraszam, potrzeba jeszcze support, jeden support postawić tutaj, w tym miejscu, żeby ten dach w ogóle miał ręce i nogi, bo taki dach by się nam zawalił normalnie na głowę, szczególnie dach zrobiony w taki sposób, jaki my tutaj robimy. Tutaj raczej dachu nie zrobimy z tych elementów, ale się postaram i zaraz tutaj to pozbieram. W kolejnym odcinku myślałem nad pokazaniem wam, jak włączyć tryb kreatywny w tej grze, ponieważ widziałem poradnik na Steamie, jak takie coś właśnie zrobić. Chyba nam nie starczy na dach liści, będę musiał z mojej miotły Harry'ego Pottera poużywać tutaj troszkę. Albo starczy? Sam nie wiem, trudno jest to policzyć, bo nie byłem w stanie tego policzyć, no tak jak myślałem, nie starczyło nam na dach. Na dach nam nie starczyło, ale to chyba nic nie szkodzi. A jestem ciekaw, jak tam z jedzeniem. Z jedzeniem dość średnio, będę musiał zaraz jakiegoś kraba tam znaleźć. Dobra, znalazłem jeszcze kilka innych palm, tutaj są dwie palmy. A myślałem, że została mi tylko tamta jedna, ale na to wychodzi, że nie. I będzie mnie stać, żeby zakończyć tą budowę w tak naprawdę 100%, bo się bałem, że będę musiał użyć mojej zwykłej palmy, tej, którą mam, służy do latania, ponieważ nie wiem, a jak tak naprawdę ta palma sobie będzie radziła z lataniem bez swojego ogonka, tak jakby, bo ten ogonek zawsze taki w wodzie jest zanurzony i dzięki niemu możemy, myślę, się unosić nad wodą. Ale zaraz się przekonamy, mamy tu jeszcze jedną palmę, oczywiście z nich sobie będziemy musieli zabrać przy okazji kokosiki. Tu jest jeden kokosik, jeszcze jakiś tu by się przydał gdzieś niedaleko. Chyba tu nigdzie ich nie ma, ale przy okazji sobie pozbieramy kraby. Pozbieramy sobie kraby, ponieważ będę zaraz głodny, max. Będziemy musieli sobie to wszystko tutaj zjeść, ponieważ, a nie oszukujmy się, ale to jest jedyna rzecz, która w tej grze męczy, czyli HP. Wystarczy, żebyście się zanurzyli w jakiejś toni morskiej otwartej i już jesteście chorzy, jakbyście spędzili tam nie wiadomo ile czasu. Weźmy sobie też potatosy nasze.
I tą jedną palmę ze sobą jeszcze tutaj wezmę. Tam jest palma, która będzie dostarczała mi kokosy na najbliższy czas. Tu chyba nie ma nic. O, tu jeszcze jest jeden kokos. Oczywiście sobie te kokosy zjemy. Więc to jest, tylko załatwmy tą jeszcze jedną palmę, tylko nie można jej ścinać będąc na niej. To jest chyba logiczne, prawda? Tego nie będziemy musieli w żaden sposób tłumaczyć. No ale odcinki z tego Stranded Deepa nie mogą po prostu wychodzić tak często, jak wychodziły z The Forest. Bo wiecie, w The Forest zawsze miałem jakiś pomysł na grę. Miałem zawsze pomysł. Jeżeli nie było nic, żadnego update'u, to zawsze sobie coś pobudowaliśmy. A tutaj, no wiadomo, możemy udać tylko jedną konkretną rzecz i tyle. Mimo tego, że tu jest łatwiejsza sytuacja, bo ten nasz budynek mamy tak jakby łatwiej rozbudować, niż byśmy mogli go rozbudować w The Forestie. Chociaż już też widzieliście, że ja nieraz robiłem trochę nielogiczne budynki, które po prostu przeczyły prawom fizyki, tak jak na przykład mój niewidzialny most, który tak miło wspominam. No ale co, no to nie moja wina, prawda, że nie da się tak naprawdę tej gry dobrze ogarnąć na wiele odcinków. A latanie i udawanie debila mi się nudzi czasami, bo wiecie, ja taki nie jestem tak naprawdę. Nie jestem w stanie tak jak PewDiePie latać i śmiać się z każdego kamienia, którego po drodze spotkam, bo to też nie jest w moim stylu do końca, chociaż czasami lubię się tak pobawić. Ale no wiecie, też nie chcę was zanudzić kolejnym odcinkiem, w którym będę mówił, że o kochani, dzisiaj sobie połowimy ryby, chociaż łowienie ryb tu jest takie nudne, że wystarczy, że wyjdziemy gdzieś i już mamy rybcie, i będziemy w stanie wszystko zrobić. Tam już chyba nie będziemy musieli więcej ścinać palm, więc powinno nam starczyć na nasz daszek. Nawet nie musiałem się daleko ruszać. I ostatni dach, proszę państwa, jest już tutaj gotowy i mamy naszą piękną chatkę. Oczywiście zmieniam zdanie i chyba sobie zrobimy drzwi. Tak myślę, żebyśmy sobie zrobili drzwi. I zaraz będziemy w stanie nawet podliczyć, ile tak naprawdę zużyłem materiałów. Jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ścian. 7 ścian razy 4 patyki chyba. Czyli mamy już tutaj 28. 28 wyszło. A 4 razy 8 tutaj mamy jeszcze... Nie, to jest 8, tu jest 8. 8, zaraz sprawdzimy w poradniku, bo tutaj mam zawsze to otwarte, jakbym zapomniał przypadek czegoś. 8 patyków to jest potrzebnych. Więc tego będzie naprawdę sporo. <clears throat> Przepraszam, 32. O, i deszczyk. I właśnie po to mamy nasz piękny domek, żeby skryć się w domku, który nie przemaka w żaden sposób. I wtedy jesteśmy bardzo bezpieczni. Oczywiście teraz zaczęło troszkę tam padać. I taki mały minus, ponieważ chciałem sobie zrobić teraz ognicho, takie większe ognicho. Chciałem wam pokazać, jak to wygląda takie duże ognicho. Jednak chyba nie mają możliwości. Takie dziwne dźwięki tu są wydawane czasami. O, i proszę bardzo, mamy nasz ładny, umeblowany domek. Bardzo mnie to cieszy, ponieważ będziemy mogli się tutaj przespać. Chyba teraz nie będziemy mogli, bo jest niestety dzień. Ale my sobie tutaj rozwalimy jeszcze parę Parę rzeczy. Wiecie co, chyba weźmiemy sobie jednak te liście palmy z tego jednego drzewka. Oczywiście będę mógł sobie polecieć na inną wyspę po materiał, to nie jest żaden problem wziąć tylko ze sobą jedną siekierę i mamy praktycznie wszystkie sloty wolne. Zaraz zobaczymy, co tutaj jeszcze będziemy mogli zrobić z naszym domkiem. O, już mamy to, czego potrzebujemy. Wiecie co, drzwi sobie zrobimy, ale głównie z tego powodu, że to będzie estetycznie wyglądało ładnie. A jako że starczyło na materiał, to się o nie nie muszę martwić, bo właśnie tylko nie chciałem ich robić ze względu na możliwość straty materiałów. Chyba jeszcze nie... O, starczyło na drzwi, starczyło nam na drzwi. Mamy nasze piękne drzwi tutaj do ustawienia. Bam! Jeszcze się ładnie otwierają normalnie. One są chyba tymi samymi drzwiami, które są w statkach, tylko mają zmienioną teksturę, tak podejrzewam. Ale wiecie co, zrobimy sobie jeszcze jeden taki myk. Czyli to, co chciałem zrobić wcześniej, czyli takie molo. Zaczniemy sobie już to molo, na live'ie raczej je skończymy. Myślę, że już skończymy je na creative modzie, ponieważ granie strasznie by się przedłużało, ale może uzbieram wystarczającą ilość materiałów, żeby zrobić to maksymalnie uczciwie, jak się tylko da. Starczy nam tutaj tylko na jeden fundament z tego, co widzę, bo więcej fundamentów nas tutaj nie będzie stać, ale i tak musimy rozwalić sobie <clears throat> te nieszczęsne bloki drewna po to, żeby zrobić sobie ognisko, bo są tutaj trzy rodzaje ogniska. Trzy, tak, trzy dokładnie są. Jest to pierwsze, które jest zwyczajne z patyków, jest drugie, które już jest obite kamieniami oraz jest jeszcze jedno ognisko, które możemy sobie jeszcze bardziej wzmocnić patykami od góry. Nie wiem do końca jak praktycznie to się zachowuje, ponieważ chyba to może być do suszenia ryb albo czegoś w tym stylu. Jednak ja nie będę was okłamywał, bo nie chcę powiedzieć czegoś źle. O, myślę, że to zrobimy tutaj. Startniemy sobie tutaj. A startniemy, brzydko powiedziałem, przepraszam. Zostawimy sobie tutaj, żeby łatwiej było nam wskakiwać do domku, bo tak skakiwanie ciągłe przez niedokończone fundamenty byłoby głupotą. Ale już nasz domek jakoś wygląda. No powiedzcie, że nie wygląda. Chcielibyście tu mieszkać, bo ja owszem. Tu obok sobie zrobimy ognicho od razu. <clears throat> Sobie pozbieramy te wszystkie potrzebne itemki do ognicha, które tutaj są. I proszę państwa, patrzę, o i pięknie, mamy tutaj chyba wszystko, czego potrzebujemy. Mam nadzieję. Campfire potrzebne nam będą... Większa ilość patyków byłaby potrzebna? Tak myślicie? Czegoś tutaj brakuje. Nie wiem, ile patyków było potrzebnych na stworzenie sobie ogniska, ale raczej mamy lashing wystarczającą ilość. A jeżeli nie, no to najwyżej pozbieram, bo tutaj gdzieś juka rosła nam. Bodajże juka nam gdzieś rosła tutaj. O, mamy jukę i powinno starczyć. Nie wiem, ile etapów ogniska teraz zrobię.
Ponieważ nie znam się na tych materiałach, ale zaraz zobaczymy zresztą. Tutaj macie to ładnie rozpisane na tym właśnie poradniczku. Tu na Steama jak wejdziecie, to będziecie od razu mieli. I tak jak mówiłem, jest pierwsze 5 patyków potrzebujemy na ten pierwszy etap, później 6 kamieni, a następnie 3 patyki i jeden węzeł, więc to nie węzłów potrzebowałem, więc to chyba tutaj zmyliłem, mam nadzieję, że nie aż tak bardzo. A tam widzicie, to są te wyspy, które już odwiedziłem. Nie wiem, czy mówiłem o tym na początku odcinku, czy nie, ale tam są wyspy, które już odwiedziliśmy, więc wiadomo, w którą stronę się musimy kierować, żeby coś zwiedzić nowego. I tamta wyspa jest chyba najbliżej, najbliższą wyspą, do której mógłbym pójść po kolejne materiały. Myślę, że w kolejnym odcinku te materiały sobie tutaj będziemy mogli pozbierać. Tu mamy niestety za mało patyków. Może gdzieś tu jeszcze jakiś patyk będzie. Jakiś patyczek, który by uratował mnie. Czy to była latająca ryba? Chyba nie, ale wiecie, co się w ogóle stało? Ja sobie tu latałem na palmie i nagle przed ryjem wyskoczyła mi jedna z ryb. I to była akurat lwia ryba, ale lwie ryby mają to do siebie, że lubią truć ludzi. I tak mnie kujnęła, bo była w powietrzu sobie, tak leciała na wysokości, no nie wiem, jak kiedyś latały latające rekiny, tak teraz sobie ta rybka latała. I chyba nie ma tutaj więcej patyków na wyspie, więc... Co to było? Myślałem, że rekin wyszedł na ląd i sobie do mnie tutaj przyszedł. Na szczęście tak nie było. Więc sobie zobaczmy. Bez patyków raczej tu jest. Bez patyków, więc... Chyba poświęcę mój środek transportu. Nie wiem, czy on jeszcze jest w stanie gdziekolwiek mnie zawieść. Widzicie, trudno strasznie się nim operuje, kiedy już nie ma... A jakby to powiedzieć, kiedy już nie ma naszej lotki tak jakby, bo ta lotka jest tutaj bardzo istotna, naprawdę. A dlatego zobaczymy się, kochani, w kolejnym odcinku z Stranded Deep. W tym momencie, no niestety nie mogę wam nic pokazać więcej, ponieważ no nie ma takiej opcji, nie ma takiej opcji. Ale mamy drzwi, mamy nasz domek i jest bardzo słodko, można powiedzieć. Jest bardzo, bardzo ładnie. To będzie chyba nawet moja miniaturka, bo ja lubię robić takie miniaturki, które mają związek z grą. Więc piszcie mi w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć w kolejnym odcinku. I ja się na razie z wami żegnam. Do zobaczenia jutro na live streamie o 17:30, więc po zobaczenia i cześć, kochani!